Siemanko! Ja nazywam się Tomek Wolnik, czyli Beskidzki Brodiaga i znacie mnie na pewno z Fundacji Z Miłości do Gór. I to jest kolejny odcinek przygotowany przez Fundację Z Miłości do Gór. Sobota, mroźny, piękny poranek, ruszamy w trasę. Ruszamy w góry i dzisiaj pokażę Wam niezwykłe miejsce w Beskidzie Niskim. Dla wielu osób jest to miejsce na pewno znane, ale przypuszczam, że w szerszym kontekście będzie to dla Was coś zaskakującego. Niezwykłe miejsce, jedno z najpiękniejszych, jakie znam w Beskidzie Niskim. Zabieram Was tam, więc ruszamy! Jesteśmy w Beskidzie Niskim, dokładnie w miejscowości Regietów. Tutaj zostawiamy samochód. Jest tutaj dość spore pobocze, można sobie samochód na poboczu bezpiecznie zostawić i zabiorę Was w tym momencie na krótką wycieczkę, krótki spacer na szczyt, który nosi nazwę Rotunda. A dlaczego jest taki niezwykły i co niezwykłego zobaczymy na jego szczycie? O tym opowiem Wam za chwilę. Cóż, nie będę Was długo trzymał w niepewności. Trzeba od razu powiedzieć, dlaczego akurat wybrałem takie miejsce. Za moimi plecami taki charakterystyczny betonowy znak, na którym mamy napis, że będziemy poruszać się do cmentarza numer 51. No cóż, drodzy widzowie, Beskid Niski i cmentarze z okresu I wojny światowej to rzecz nierozerwalna. Na szczycie rotundy znajduje się cmentarz o numerze 51. Charakterystyczny cmentarz, niezwykły cmentarz, zaprojektowany przez Dusana Jurkowicza, wspaniałego słowackiego architekta, który działał właśnie dla armii austro-węgierskiej i dla armii austro-węgierskiej cmentarze wojenne projektował. Akurat ten, na który wybieramy się dzisiaj, jest niezwykle urokliwy i piękny, przywrócony do życia tak naprawdę kilka lat temu, podniesiony z totalnej ruiny i dzisiaj go sobie wspólnie obejrzymy. A znajduje się on właśnie na szczycie góry Rotunda. No to idziemy. Tuż przy miejscu, gdzie zostawiliśmy samochód, tuż przy miejscu, z którego wyruszamy, znajduje się baza studencka, taka baza namiotowa, w tym momencie nieczynna, ale w okresie letnim jest tutaj całkiem sporo ludzi, którzy spędzają tutaj czas. Naprawdę tutaj jest totalnie dziko i można zupełnie się odciąć od rzeczywistości. No i szukajcie na mapie właśnie tego charakterystycznego punktu w Regietowie, tej bazy studenckiej. Stąd zaczynamy nasz szlak, który jest bardzo dobrze oznakowany. Idziemy na rotundę.
Interesuje nas szlak biało-czarny, ale on pokrywa się równolegle z szlakiem czerwonym, głównym szlakiem beskidzkim, który przez szczyt rotundy przebiega. Niemniej, kiedy będziecie w Beskidzie Niskim i nie tylko, bo również takie miejsca związane z I wojną światową można odnaleźć w Beskidzie Sądeckim, czy też Bieszczadach, a nawet gdzieś tam Pogórzu Ciężkowickim, bo również i tam toczyły się bardzo zaciekłe walki z okresu I wojny światowej tutaj w ówczesnej Galicji. Jeżeli będziecie widzieli taki charakterystyczny biało-czarny szlak, to znaczy, że prawdopodobnie, <laughs> praktycznie na pewno, będzie Was prowadził do jakiegoś miejsca związanego z działaniami militarnymi z tego okresu. Prawdopodobnie to będzie cmentarz, tudzież jakieś miejsce ważnej potyczki, może pomnik związany z tym okresem. Także szukajcie biało-czarnych śladów przeszłości. No i co? No idziemy na szczyt. A któż to tutaj był przede mną? W sumie fajnie mieć jakieś towarzystwo na szlaku. Szlak na rotundę nie jest jakiś bardzo wymagający. Myślę, że w okresie letnim jest to tak naprawdę szlak dla każdego, choć trzeba zaznaczyć, że miejscami jest dość wymagający. Aczkolwiek wędrówka z miejsca, gdzie zostawiliśmy samochód, na szczyt powinna nam zająć około godziny czasu. Zimą, szczególnie tak jak dzisiaj, sytuacja zmienia się diametralnie. Mamy cienką warstwę śniegu, która pokrywa liście, co tworzy dość śliską i niebezpieczną nawierzchnię, więc trzeba odpowiednio stawiać kroki. Kijki to jest dobre rozwiązanie, ale najważniejsze, to dajmy sobie więcej czasu. Godzina może nam nie wystarczyć, aby wyjść na szczyt, więc warto uzbroić się naprawdę w troszkę więcej czasu, latarkę, ciepła herbata i czekolada też by się w plecaku przydała. Nawet jeśli nie zużyjemy, to lepiej mieć zabezpieczenie na taką awaryjną sytuację. No idziemy. Idziemy, idziemy. Warunki są naprawdę piękne, zimowe, w okolicach 0 stopni. Zwróćcie uwagę na drzewa. Szlak jest dość dobrze oznakowany. Czasami drzewa mogą być przyprószone śniegiem, więc to też jest bardzo ważne, abyśmy w zimie zachowali tą czujność. Dobra, mam podejście, więc widzimy się za chwilę. Ła, trochę się spociłem. Moja aplikacja, którą używam w górach, czyli Mapy CZ, która jest naprawdę pierwszą aplikacją, jaką używam w górach, pierwszą mapą, jaką używam na telefonie taką, którą wykorzystuję też w moich górskich wycieczkach, pokazuje, że do celu mam 6 minut. Pamiętajcie, Mapy CZ polecam, aczkolwiek nic nigdy nie zastąpi Wam mapy papierowej. Ona działa offline, ona nigdy się Wam nie rozładuje, a wyczytać z niej możemy naprawdę bardzo wiele interesujących rzeczy i warto mapę mieć w plecaku. Pięknie zimowo się nam zrobiło, naprawdę magicznie. Dwa słowa o tym, dlaczego cmentarz 51 jest na szczycie góry. Otóż armia austro-węgierska miała takie założenie, że cmentarze wojenne powstawały w miejscach, gdzie toczyła się potyczka, albo w miejscach zbliżonych. To znaczy, że raczej starali się nie transportować poległych na jakieś cmentarze zbiorowe, po prostu budowali cmentarz tam, gdzie poległy zginął. Druga informacja bardzo ważna, związana właśnie z cmentarzem numer 51. Większość pochowanych tam żołnierzy, zwłaszcza tych z armii austro-węgierskiej, choć leżą tam również Rosjanie, którzy wzgórza bronili, zmarła niekoniecznie od kul. Wielu z nich poległo właśnie z zamarznięcia na śmierć. Szturmowali ten wzgórze zimą 1914 roku. Warunki były podobne do tych, które mamy dzisiaj. Był śnieg, mokry śnieg. Żołnierze atakowali wzgórze właśnie w tym śniegu, ale jednak zostali przygwożdżeni do ziemi huraganowym ogniem karabinów maszynowych. Zalegli, ich ubrania po pewnym czasie nasiąkły tą wodą, tym roztapiającym się śniegiem, tworząc, przez co były bardzo, bardzo wilgotne, bardzo ciężkie. Żołnierze nie mogli się podnieść, by atakować wzgórze, bo tam śmierć siały rosyjskie karabiny maszynowe. Nie mogli się też cofnąć, bo podniesienie się z ziemi w większości przypadków mogło kończyć się śmiercią od kuli. Tak też zalegli, czekając na zmrok. Zalegli, czekając na zmrok. Zmrok zapadł, lecz wraz ze zmrokiem przyszedł mróz. Mróz, który dla wielu z nich okazał się czynnikiem, przez które musieli z tego świata odejść. Wielu z nich zamarzło. Beskid Niski naprawdę skrywa w sobie wiele takich strasznych, przerażających historii, zarówno tych z okresu pierwszej, jak i drugiej wojny światowej, jak i losów powojennych tego terenu. Przez to jest tajemniczy, straszny, ale jednocześnie piękny. A ja widzę na horyzoncie, że chyba jesteśmy na miejscu. Muszę wam to nagrać, bo zawsze takie pierwsze wrażenie jest najbardziej niesamowite, więc spójrzcie, co za chwilę wyłoni się za tych ośnieżonych drzew.
Spójrzcie na te charakterystyczne krzyże. Nie znalazły się one tutaj przypadkiem i ich forma również przypadkowa nie jest. Dusan Jurkowicz, który projektował ten cmentarz, bardzo mocno inspirował się kulturą łemkowską, kulturą, która była wyznania prawosławnego, greko-katolickiego. Charakterystyczne gontyny na krzyżach są właśnie zaczerpnięte bezpośrednio z cerkwi i przydrożnych łemkowskich kapliczek, których pełno w Beskidzie Niskim. Historia jest paradoksalna. Otóż po II wojnie światowej Łemkowie w akcji Wisła zostali z tych terenów usunięci, wysiedleni. Cerkwie przetrwały, nie wszystkie, ale część cerkwi przetrwała i służy do dziś, niejednokrotnie zamieniona na kościoły katolickie. Natomiast na rotundzie dalej dumnie górują krzyże, które bezpośrednio inspirowane są właśnie kulturą łemkowską. Każdy cmentarz w Galicji, a jest ich około 400 w tym momencie zachowanych z okresu I wojny światowej, ma swoją inskrypcję. Cmentarz 51 Rotunda został opatrzony taką inskrypcją: Nie płaczcie, że leżymy tak z dala od ludzi, a burze już nam nieraz we znaki się dały, wszak słońce co dzień rano tu nas wcześniej budzi i wcześniej okrywa purpurą swej chwały. Niezwykłe miejsce, naprawdę. Ja wybieram się teraz tym samym szlakiem. Wracam z powrotem do Regietowa, do miejsca, gdzie zostawiliśmy samochód. Oczywiście, będąc na rotundzie, możemy kontynuować wycieczkę dalej szlakiem czerwonym. Rotunda ma ponad 700 metrów wysokości, jeden ze szczytów Beskidu Niskiego. Znajduje się tutaj też piękna tablica, gdzie mamy dokładnie opisany charakter walk, jak kształtował się front. Mamy też zdjęcia czterech żołnierzy, czterech młodych żołnierzy, którzy spoczywają na tym cmentarzu. Wiecie co, chyba w taką pogodę on jest jeszcze bardziej klimatyczny. Lekka mgła tutaj u góry, choć na dole świeciło piękne słońce. No to co, idziemy dalej. O, co tam mamy? Sarenki. Jest całe statko. Druga. Trzecia. Dziewczyny, ej! Coś wam powiem jeszcze, bo ja, takie jest moje troszkę skrzywienie. Ja bardzo interesuję się tym tematem. Mówię o temacie I wojny światowej, mówię całościowo, jako o konflikcie zbrojnym, ale zwłaszcza interesuje mnie temat właśnie tych walk tutaj w Galicji, w Karpatach. To jest niezwykle ciekawe. Jestem też członkiem grupy rekonstrukcyjnej Gorlice 1915.
Odtwarzamy 20. Pułk Piechoty Austro-Węgierski. I chciałem Wam powiedzieć, że zachęcam Was w ogóle do wędrowania po górach, jeżeli wybieracie się w Beskid Niski, czy też Bieszczady, to starajcie się tak planować wycieczkę, aby odwiedzić takie miejsca, bo tych miejsc tutaj, mówię, zwłaszcza cmentarzy, jest naprawdę sporo. Nie tylko Dusan Jurkowicz był projektantem. Akurat rotundę projektował on. Natomiast tych projektantów było kilku. Każdy z nich miał jakiś charakterystyczny styl projektowania, tak? Warto odkrywać te miejsca, warto poznawać Beskid Niski właśnie też w kontekście tych wydarzeń historycznych. A jeżeli będziecie mieli mapę, na przykład kompasa i będziecie planować sobie jakąś wycieczkę, to zwracajcie uwagę na to, że cmentarze z I wojny światowej są oznakowane właśnie takim szarym kwadratem z krzyżykiem. To oznacza, że w tym miejscu jest ulokowany cmentarz. Niektóre są na szlakach, niektóre poza szlakami, niektóre są piękne i świetnie utrzymane, chętnie odwiedzane, tak jak rotunda. Niektóre są zapomniane, opuszczone, czasami mocno zaniedbane i na takich bym się skupił. W sumie każdy niesie ze sobą ciekawą historię. Ale w ogóle Beskid Niski sercu bliski i wędrowanie po Beskidzie Niskim, niezależnie jak chcecie, na rowerze, samochodem, na piechotę, na skiturach. Beskid Niski zawsze piękny i zawsze warto tutaj uciekać. No cóż, nasza wycieczka dobiega końca. Fajnie, że byliście razem ze mną na tym krótkim szlaku. Dajcie koniecznie znać, jak wam podoba się taki vlogowy charakter, bo <laughs> dopiero się tego uczę tak naprawdę i jest to dla mnie nowość, że gadam sobie do kamerki trzymanej na patyczku. Dajcie znać, jak wam się podoba taki vlogowy charakter niektórych naszych odcinków. Oczywiście nie rezygnujemy z wywiadu, wywiady były, są i będą się pojawiać. Dziękuję jeszcze raz. Oczywiście wszystko dzięki Fundacji Z Miłości do Gór. Subskrybujcie nasz kanał, szukajcie nas na Facebooku, Instagramie, TikToku, wszędzie tam. Na bieżąco będziecie też mogli dowiedzieć się, jakie działania podejmujemy i co dla Was szykujemy. Trzymajcie się!